Okleina już odchodzi na tych łączeniach. To już jest troszeczkę oszukane. No zobaczcie, no ona po prostu tak się posuwa po tych polach. Star Wars Super Teams jest to gra wyścigowa właśnie w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Jak widzicie na tym pudle mamy tutaj ładnie wyeksponowane figurki statków, które znajdują się w środku, a sam ten tytuł według wydawcy już jest od siódmego roku życia, ale wiadomo, jak będziecie pilnować dzieci, aby nie wkładały tych figurek sobie do buzi, no to można i pograć z młodszymi, ale oczywiście trzymajcie się tego, co tutaj wydawca napisał na pudełku. A tak pokrótko, co w tej grze chodzi, to po prostu wybieramy kartę od jednego do sześciu, następnie poruszamy statkiem swoim albo i również gracza, z którym gramy w drużynie, ponieważ możemy tu grać drużynowo, albo naszego przeciwnika, który jest w kolorze tej karty i kto pierwszy dojedzie albo sam, albo zespołowo, zależy jak będziecie grać, do finałowej planety, ten oczywiście wygrywa. Jeżeli z ekipą nagraliśmy już rozgrywkę, no to linka znajdziecie w opisie tego filmu. Dołączcie do ekipy ARGO.nawija na Patronite, wygrywajcie świetne nagrody, zostaw polubienie, subskrypcja, by nie przegapić kolejnego filmu. Krótkie intro i zaczynamy. Tak jak wspomniałem już we wstępie, macie ładnie wyeksponowane tutaj figurki, które znajdują się w środku. Na pewno przyciągną one wzrok najmłodszych graczy. Pudełko jest international, mamy tutaj w czterech językach, oczywiście gra jest niezależna językowo, a po prostu mamy tutaj dostosowaną do tego instrukcję. No, ale tutaj już jak widzicie nie jest po polsku. Także no, samo pudło ogólnie jest bardzo dobrze wykonane, odpowiednia grubość kartonu. Tutaj można ponaciskać i nic się nie zapada, nic nie wypada, chociaż oczywiście nie będę próbował. Także co? No to otwieramy. Pierwsze co naszym oczom ukazują się oczywiście figurki w ładnym plastikowym insercie do tego plansza, ale ja bym chciał najpierw instrukcję. O, no i są instrukcje. Mamy tutaj niemiecki, jest polski, dobra, polski pod spodem. Te instrukcje trzy. Regras i Reglas. Spielanleitung. Te instrukcje idą na bok. Zobaczmy sobie naszą polską. No, w taki oto sposób harmonijny się rozkłada. Stron. Ile mamy stron w takim razie? Siedem stron z treścią. Mamy cztery drużyny. Czerwona, zielona, czarna oraz żółta. No, zielony fajny. Ma gwiazdę śmierci, no ale ja pewnie będę grał czerwonym. Także X-Wing i Sokół Millennium. Również fajnie trafiłem. Tak prezentuje się instrukcja. Zobaczmy naszą planszę, po której będziemy latać statkami. Czy jest ona duża? O, no, składa się z kilku elementów. I jest bardzo dobrze wykonana na grubym, grubym kartonie, chociaż no może nie jakoś super wykonana, bo jak widzicie tutaj te No dobra, trochę przesadziłem. Gruby karton, tak, zgadza się. No ale no tutaj okleina już odchodzi na tych łączeniach. Tak trochę to nieestetycznie już wygląda. A gra jeszcze nie była oczywiście testowana. Dobra, odwrócę ją tak jak trzeba, logiem do mnie. Tak oto prezentuje się ten cały tor. Proste, graficznie, bez żadnych udziwnień. To zostawmy sobie to tło. No to chyba czas zobaczyć figurki, bo to jednak, to jednak tutaj przyciąga, że w takiej grze dla dzieci mamy figurki plastikowe i już nawet z kolorowymi elementami. Co oczywiście ma sens, ponieważ na tym polega <laughs> mechanika tej gry, że zagrywając kartę danego koloru, poruszamy figurkę, jak już o tym mówiłem. No tak, to mamy tutaj Sokoła Millennium. No okej, figurka jest okej, no nie ma tutaj jakoś dużo detali, właściwie w ogóle ich nie ma, ale nie jest jakaś tam po prostu taka zwykła, płaska figurka. Troszkę się tu dzieje. Co my tutaj mamy? Chyba TIE Fightera. No, Gwiazda Śmierci. Ta Gwiazda Śmierci to się bardziej będzie toczyć po tej planszy. To już jest troszeczkę oszukane. No zobaczcie, no ona po prostu tak się posuwa po tych polach. No nie, tu zielony ma zdecydowanie przewagę. Tak ona się prezentuje. No nie, no to wszystkie figurki, malutko detali. No gra nie jest ogólnie droga, chyba stówkę kosztuje. W sensie nie jest droga stówkę, ale jeżeli chodzi o gry figurkowe, no to raczej w tej cenie to plastikowych figurek nie uraczymy w grach. Tantive cztery. No ten spoko wygląda. No i jest X-Wing, dzięki któremu wygram rozgrywkę na sto procent. A dobra, to jest myśliwiec TIE, a tamten był TIE Advanced, ponieważ miał skrzydła, tak jak tu widzicie, skrzydła troszeczkę zagięte. Gwiezdny Niszczyciel. Oraz ostatni to będzie Jedi Starfighter. No i mamy tutaj jeszcze miejsce na karty. Czy wejdą, czy wejdą nam w koszulkach? No jest dużo miejsca. W koszulki się zmieści. Także spoko. Zobaczmy, co mamy na tych kartach. Tak jak mówiłem we wstępie, mamy cyfry od jeden do sześciu, które pokazują, o ile pól musimy się poruszyć daną figurką, a do tego oczywiście kolor. No to tak dobrze akurat poruszyłem czerwonym X-Wingiem.
No i co, ogólnie karty może mogą być. Nie są jakoś przesadnie grube, nie są też mega cienkie, no normalne po prostu karty, no jakieś nietypowej po prostu wielkości. Mamy tutaj jeszcze jakieś karty dodatkowe, jakieś boostery zapewne, o tutaj plus jedno pole, tutaj razy dwa, o widać nadprzestrzeń. No i to by było tyle. Wszystko, co znajdziemy w pudełku Star Wars Super Teams. Wystawmy jakąś ocenę. Insert jest. Karty w koszulkach się zmieszczą. Karty, jakość jest ok jak za grę w tej kwocie. Figurki plastikowe. Detale średnie albo i poniżej średniej, ale są. Nie są jakieś tam tekturowe standesy, no brakuje mi tych jeszcze nóżek, ale to pewnie by podniosło cenę, dlatego ich nie ma. Plansza, mimo że jest fajnej grubości karton, no to niestety ta okleina się tutaj na łączeniach odkleja i zaczyna wyglądać to już nieestetycznie, a jeszcze ani razu ta gra nie była grana. Także no jaką by tutaj wystawić ocenę dla Star Wars Super Teams? Polska dystrybucja, wydawnictwo Rebel. Moja ocena za jakość wykonania to... No to za tę planszę trochę obniżyłem, siedem na dziesięć.